Hej, cześć, siemanko widzowie, w kolejnym odcinku. Dzisiaj coś nietypowego, gra, która podbija internety. Gra...
Siema, widzowie, siemanko!
Gra, która... Nie wiem, macie w tytule, wiecie co kliknęliście, nie mam pojęcia, jak to się nazywa. Mecha coś tam.
Mecha break.
Mecha break, o, dokładnie. Tu się dużo dzieje, Zas- zastanawiająco się dużo dzieje.
Dismantle the Corite extractors placed by V S Vanguard at the observatory.
W sensie, jak na razie jest mnóstwo animacji.
Extractors will speed up if not dismantled in time, causing contamination.
Wydaje mi się, że mogliśmy nie pomijać tego samouczka.
Reach the target number of dismantled units to halt their plan.
Też mi się tak wydaje, patrząc na to, że y, są tu role tak jak y, coś w stylu Light Sniper, czyli pewnie jest jeszcze Heavy Sniper.
Narukami, off we go. Narukami, moving in to provide cover.
I czy to jest Battle Royale? Mam jakąś mapę?
Stary, tu ja ciebie słyszę.
No to weź wycisz trochę sobie gierę.
Objective: dismantle Corite extractors.
Eee, gdzie... Jak mam cię zlokalizować? Ty jesteś stary...
Fire control system unlocked.
Okej, jestem na podłodze.
O kurwa.
O, trafiłem kogoś! Nieintencjonalnie.
Corite extractor deploys in ten seconds.
To to jest jakiś team deathmatch, czy co to jest?
Nie mam pojęcia.
No idea, co to jest.
Corite extractor.
A, tu jest tarcza, okej.
Zniszczyłem kogoś.
An extractor! Destroy it!
Corite extractor dismantled.
Okej. Zniszczyłem kogoś.
Unavailable.
Czy ja mogę się jakoś... Nie, nie chcę tu lecieć! Przepraszam, przepraszam. Nie to, nie o to mi chodziło. Trzy. Co ja mogę tym trzy robić?
Stabilizing.
Aha, i pod jedynką mogę sobie bronię zmieniać, okej, good to know.
O, o, dostaję. Dostaję trochę. A trochę intuicyjnie, że pod shiftem jest jakiś ten...
Assist!
Ucieczka czy coś takiego.
Drone deployed.
Aha, i teraz jestem małym bo
Jakiś dash, o.
Unavailable.
botem. Ej, co to było?
Extractor.
Tak. Ustawienia, stary.
Enemy down.
Ustawienia, audio.
Execute. Ty jakiś finishera walę.
I truly feel pity.
Yo!
O mój Boże, w końcu cię słyszę.
<laughs> Okej? Yo. No dobra. A co się dzieje? Uuu, strzela ktoś we mnie. A on też jest snajperem.
Unavailable.
No to pojedynek. Raz.
Ej, co to jest za B punkt jakiś? Dziwny.
Ej, to trzeba niszczyć chyba, wiesz?
To takie lasery w niebo? Ej, bo do mnie jakiś ziomek strzela.
No, chyba.
Chyba.
Corite extractor dismantled.
Aha, bo ja tu mogę namierzać zioma?
Nie konkretnie muszę go trafić. Że tak trochę muszę trafiać, trochę nie muszę trafiać, rozumiem.
Extractor deploys in ten seconds.
Nie rozumiem, ale staram się zrozumieć, może tak.
Stary, szczerze? Ni chuja nie wiem, co tu się dzieje.
Corite extractor deployed.
Rel? Trzeba było tego samouczka przejść.
Tak, no.
Wow! <clears throat> Dobra, czekaj, bo y, trójkę mamy, po trójką mam jakieś... Czy jestem niewidzialny? Nie. Chyba jakieś pole. Tak, w polu jestem niewidzialny.
Aha.
Dwójka, nie wiem, co robi. A coś z... Aha, to jakaś kula mocy. A pod jedynką mam...
Drone deployed.
Co... Klona sobie stawiam siebie, okej. No to crazy.
Corite extractor deploys in ten.
No dobra.
Okej, zniszczyłem kogoś.
Nice. Okej.
Corite extractor deployed.
Ja sobie tu będę ich... Aha, tu na blisko mam ziomów. Raz. A to są jakieś y, boty chyba od jakiegoś innego zioma, od tego.
Drone down.
O. Sklonował się jak, nie wiem, jakiś Naruto czy coś.
Optical camo activated.
A, okej.
Corite extract.
Ziomek jakąś tarczę dał.
O, zniszczyłem ziomka. Let's go.
Super. Raz. Dwa, ale oni mają dużo tarczy. Nie podoba mi się.
Okej, kogoś chyba znowu zniszczyłem.
<clears throat> Ej, ja daję sobie ten.
Ja tak jakoś za szybko to idzie.
Ja daję sobie klona, który strzela w to samo miejsce co ja.
O, to jest taki Loki z tego, z Marvela.
Trochę tak.
Corite extractor dismantled by enemy.
O, ale dostałem w dupę. Grubo.
Please, over here.
O! Low H P mam.
Corite extractor dis- Enemy down.
Leży. Killa zrobiłem. Super.
Corite extractor deploys in ten seconds.
Okej, bo tu mnie dojeżdżają, stary, to jest przypał. A tu jest dużo movementu.
Tricera, holding down the front.
Corite extractor deployed.
W ogóle trzy, tu się usadowię.
Weapon not ready.
Czekaj, daj mi tego klona tu.
Ej, bo ja umieram.
O! Dostaję! Nie wiem skąd, nie wiem czemu.
Corite extractor dismantled.
A, tu jest ziomek. Hop. Zniszczony.
O, destroy ktoś.
Okej. To są boty chyba od jakiegoś innego zioma nadal. To jest chyba faktyczny ziomek. Walimy. Raz.
Weapon not ready. Corite extractor deploys in ten seconds.
No. No to red, ready weapon musi być. Aha, bo to mam normalny weapon, taki do strzelania, tak osę.
Corite extractor deployed.
Bez celownika. Ała!
Weapon not ready.
Almost died. Czy to są jacyś healerzy, czy coś? Bo ja bym potrzebował... Potrzebowałbym heala na live. Dobra, czy ktoś ma low H P i mógłby go po prostu
Alysnes, hitting the front line.
zneutralizować? Jakby to... O, tu, tu, tu ktoś był? Ktoś był? O, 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 o. Leży.
Enemy down.
No dobra, walimy w to.
Assist.
O, o, o! Leży.
Double kill.
Double kill. Okej, tu ktoś malowa też. Cieka, leży. Triple kill?
Triple kill.
Mój Boże. Co się dzieje? Dobra, asysta.
Assist.
Super.
Nie mam pojęcia, co się dzieje, stary.
Co to jest? O, z- zniszczyłem coś, jakiś drop leci, stary.
Energy low.
Niszczysz nam drop zaopatrzenia, stary.
Stabilizing.
No właśnie, dosłownie, nie? Tylko co to jest?
Tanaka! Moving in to fix our strikers up!
Jak ja mam to? Co i to se spadło i to se jest.
Large Corite extractor deploys in ten seconds.
No to tego, nie? A i tu energię mam na niebiesko, okej, dobra.
Energy low.
Nie powinienem być chyba tak.
Large Corite extractor deployed.
Wow! Snajper śmieszny, ale
O, znów przejście przeciwko przejście.
Business. In the front line. Ends in one hundred seconds.
Z overallem sto osiemdziesiąt.
Please engage this target.
gdzieś tam.
Gdzieś, no gdzieś jest.
Battle ends in thirty seconds.
No ale nie wiem, on tak wychyla chyba i wali i leci dalej. Bo totalnie go tam nie widzę.
Nie wiem, stary.
It deploys in ten
Tak, o ja, bomba klat! <clears throat> No powiem ci, przyzwoli mi trochę, nie?
laser. Tactical camo deactivated. Corite extractor deployed.
O! Nie!
Warning.
O, bo ja za mapę wylatuję. Przypał.
To jest ten, ten? Ten w Rocket League ten tryb?
To jest limit wysokości, no.
Czy coś?
<laughs> O, wygraliśmy, przegraliśmy? Wygraliśmy, let's go!
Przegraliśmy, let's go! osiem cztery.
osiem cztery, dobrze!
Nie mam pojęcia, kiedy zdobyliśmy punkt, ani kiedy straciliśmy, ale buja.
Jest Percival gameplay, latanie wokół, strzelanie do wszystkich, tymczasem cały team na punkcie.
No.
<laughs>
No mniej więcej.
To ja mam teraz jakiegoś... Co ja mam?
Panther, off we go.
Medium attackera chyba, czy coś takiego.
Ja mam heavy sniper.
Panther, diving into ambush.
Heavy sniper?
Chyba tak.
Powiem ci, light sniperem się fajnie grało, więc ten heavy sniper może być jeszcze fajniejszy.
Ustawienia za głośno to.
Jak...
Zobaczymy, zobaczymy. Bo to I don't know.
Stary, jak ta heavy sniper będzie jak w tym, w Fortnite, no to będzie grubo, nie?
Will soon go offline. Objective. Secure and submit keys to the central launch site.
Będzie ciężko, stary.
<laughs> Będzie ciężko.
Shield activated.
Co prawda, prawda. Kurde, jakiś nalot ziomowi zrobiłem.
Okej, a jak ja mam wiedzieć...
Ready. Key generates in sixty seconds.
Jak ja mam wiedzieć, kto jest ze mną? Jak to się pokazuje na niebiesko?
Eee, ci, co są w przeciwnej drużynie, są czerwoni po prostu i do nich strzelasz.
Okej, dobra.
Dobra. Ła, ła, ktoś tu mnie namierza.
Energy low.
<clears throat>
A ja sobie, okej.
Weapon not ready.
O kurde, ale niezłe.
Energy low.
Dobra, bo mam low energię, muszę zaoszczędzić trochę.
Boy.
Nie, nie, nie naładuj mnie już.
Nie wiem, jakiegoś bota?
A dobra, mogę już naładować, dawaj.
Od tyłu?
Weapon not ready.
Co?
Key
Ej, w ogóle nie czaję tego, nie?
Tu się dużo dzieje. Wow.
Initiating
Gdzie?
Najfajniej by było. To jakaś lawina w ogóle piasku nas leci. Eee, idę do Alysa.
Falcon here.
Jakiś intercept jest czy coś, cokolwiek by to znaczyło.
The sky is ours.
Weapon not ready.
Aha, bo nie mam, nie mam już tych. Eee, nie mam już
Melee mode.
fucking
Weapon not ready.
pointsów,
Assist.
żeby atakować. Kejka. Ktoś tu leci. What?
Weapon not ready.
Dobra. Wal go. Jedynka, zmieniaj. Dobra.
Są tu potki, żeby regenerować tarczę albo coś?
O, jakiś nalot mam na mordę.
E, chyba nie. Albo healerzy muszą, nie wiem.
Shield online.
Są healerzy, no.
Nie do końca wiem, co się dzieje, ale buja.
Unavailable.
Rel? Bardzo mi się nie podoba, że nie mogę walić po prostu melee.
Defense mode.
Falcon here. The
Się...
O, zabiłem ziomka.
sky is ours.
Mam jakieś melee, ale nie wiem. Specjalnie muszę to odpalić. Jakby to.
Bardzo mi się nie podoba, że ja dostaję dojazd do jakiegoś ziomka.
To też mi się nie podoba. Not gonna lie.
Shield activated.
Dobra, walę jakiegoś ziomeczka.
Dobra, double kill, let's go.
Key intercepted.
Chciałbym zrobić cokolwiek. Ała! Nie blokuj mnie.
Shield deactivated.
Wal go. Uderzaj go!
Uh, enemy down.
Proszę cię, dobra, jest! Jest to toporny naprawdę gameplay melee w tej grze, nie? Tragedia.
Ej, bo miałem jakieś sześćdziesiąt trzy.
Key generates at point A, thirty seconds.
To jakiś key generate robię, czy coś, nie wiem. Dobra, dwa, dwa.
Assist.
Asysta, super. Teraz tego trzeba ogarnąć, zioma.
Dobra, widzę, chyba to musiał robić.
Dojazd, bam. Co to starczował?
Tak tutaj stałem, ale...
Mode.
O, fuck, chyba nie. Let's go.
Assist.
Okej, dobra, bo to trzeba przytrzymać trochę.
No nie mogę tam tędy, okej, no.
To dużo wyjaśnia w sumie. Leć. No wziął tarczę, se zrobił, nie wiem. Okej,
Key generated at point A.
dobra, mamy jakiś punkt A, czy coś.
Co to jest w ogóle za klucz?
O, wow. Bo to jest do jakichś stref chyba?
Weapon not ready. Key secured.
I te strefy musimy przejmować, czy coś takiego.
Provide cover.
I... nie wiem. <clears throat> Dobra, bo się w jakiejś ziomą wykopałem. Zmień mi broń.
Melee mode.
To, lance dawaj.
Weapon not ready.
Lancelot. Asysta. Super. Jeszcze jeden ziomek, lecimy. Sia.
Wep- Assist.
Super. Okej, dobra, i teraz to ma sens.
A i my tu musimy przejmować.
Tak, tak. Idę na punkt B.
Dobra.
Jakiś tam. <clears throat> Kurde, tu w sumie walę nieźle.
Enemy down. Energy.
Co?
Unavailable.
Jadę.
Drama offline.
Jakiś chyba tank czy coś. Naprawdę grubo. Sadzony.
Energy low.
A ty widzisz, co to jest?
Assist.
No to jest jakiś mobili kit, okej, czyli co to mi pozwala szybciej latać chyba?
Energy low.
Nie wiem, tak to wygląda.
Boże.
Chuj wie w sumie.
Key generated at point B.
Gdzie wy jesteście? To jest... Z Aqua, T...
O, zabiłem ziomka.
Ja...
Key secured.
Dobra, wziąłem ten klucz.
Tam jest, dobra. Ale on lata sobie tak. To śmieszne. Czy ja go mele mogę w powietrzu wziąć?
Ej, ale crazy.
Mogę go! O, ale to jest zajebiste, dobra, to akurat fajne.
Enemy down. Stabilizing. Energy low.
Dobra, uploaduję go. Cokolwiek to znaczy.
Mi się tu te... Energia mi się skończyła.
Insufficient engine output.
Nie tarczuj mi teraz.
Insufficient engine output.
Ojej.
Okej.
Daj. Ha, bo mam jakieś tarcze nadal.
W ogóle tryb samolotu to jest dobra.
A.
Ej, ja ginę.
Enemy down.
Jak tego zejść? Okej, dobra.
Key generated at point C.
Okej, asysta, let's go.
Provide cover.
Lecimy szybko.
Energy low.
Ej, bo był voice line let's go get the key, a ja już myślałem, że będzie let's go get the.
<laughs> Let's go gaming. Dobra, ale bo tu sieciówka wziął jakiś klucz.
No można by, nie?
Wziął go i...
No, no i wygraliśmy, nie?
No i let's go, o to chodzi.
No i big win!
sto punktów zrobiliśmy, nawet nie wiem kiedy. Przenieśliśmy jeden klucz z punktu A do punktu B i mamy sto punktów, panowie. Jestem z was dumny.
No, ale stary, ja nawet do tej bazy nie zdążyłem przejść i już normalnie sto punktów nagle się pojawiło.
Co nie?
M V P.
To było na tyle na ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał ten materiał, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i oczywiście komentowania tego filmu. I widzimy się w następnym. Cześć!